Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj otwieramy kolejnego Hobby Boxa z Ekstraklasy dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego, seria pierwsza od Sportzoo. Zobaczymy, co dzisiaj dobrego trafimy. Lecimy z tym! I w pierwszej paczce mamy Karola Knapa z Cracovii, Borja Galan, G K S Katowice, Alan Czerwiński, G K S Katowice, Leo Bengtsson, Lech Poznań, Camilo Mena, Lechia Gdańsk, limit jeden z dziewięćdziesięciu, True Patriots, Kacper Sezonienko, Lechia Gdańsk. Tak wygląda pierwsza paczka. Teraz sobie zobaczymy w ogóle, co nam przyniesie druga paczka. I mamy Mateusza Żyro, Widzew Łódź, Bohdan Wiunik, Lechia Gdańsk. Kolejną kartą to Wiktor Nowak, Rookie Card z Wisły Płock, Eftymis Kuluris, Pogoń Szczecin i autograf Krzysztofa Kubicy z Termaliki na limicie siedemdziesiąt cztery na sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajna karta. I do tego Igor Strzałek na Next Genie, również Termalica Nieciecza. Zobaczymy, co nam teraz przyniesie trzecia paczuszka z Hobby Boxa. Zobaczmy. Marcel Reguła, Zagłębie Lubin. Sebastian Bergier, Widzew Łódź. Afimico Pululu, Jagiellonia Białystok. Apostolos Konstantinopoulos, Raków Częstochowa. Kawałek puzelka. True Patriots, Kacper Trelowski na limicie czterdzieści jeden na osiemdziesiąt pięć. Bardzo fajna karta, nie mam jeszcze takiej, także na pewno u mnie zagości. I Giants of League, Fran Tudor, również z Rakowa Częstochowa. Bardzo ładna karta, odłożymy sobie ją tutaj na jeden z boksików. I jedziemy z kolejną paczuszką w poszukiwaniu niezmiernie Ishaka i Palmy. Zobaczmy już, widzimy, że jest coś z Pogoni. Zobaczmy, Adrian Przyborek, Pogoń Szczecin. Fredrik Ulvestad, również Pogoń Szczecin. Dawid Abramowicz, Arka Gdynia. Maciej Wolski, też limitka do czterdziestu pięciu. Naprawdę również bardzo ładna karta. E, zostawimy sobie ją też tutaj, położymy na boksik Macieja Wolskiego. Jest Josip Czorluka, National Treasures z Zagłębia Lubin i również Patriots Dawida Błanika z Korony Kielce.
I już lecimy z kolejną paczuszką. Tym razem już nam się tu wyłania herb stołecznej drużyny Legii Warszawa i mamy Radovan Pankow, Paulius Golubikas, Radomiak, Grzegorz Tomasiewicz, Piast Gliwice, Arkadiusz Kasperkiewicz, trzydzieści siedem na czterdzieści pięć, limicik kolejnego zawodnika z Termaliki. O proszę, jest Luis Palma na Nationalku, kurczę, szukamy takiej karty, ale z autografami, z koszulkami. Ale fajnie, Luis Palma, nie mam go. Do tego Weihrauch na Next Genie z Lechii Gdańsk. No, bardzo fajna paczka. Chociaż na razie boksik, jeżeli chodzi o wartość yy, kart, jest taki sobie. Ale może kolejna paczka nam to zmieni. I mamy Michalisa Kosidisa z Zagłębia, Eliasa Olsona z Lechii Gdańsk, do tego Marcel Predenkiewicz z Arki Gdynia, Mark Navarro, obrońca Arki Gdynia i autograf Giants of League Ajdina Hasicia na limicie do siedemdziesięciu pięciu, numer pięćdziesiąty drugi, bardzo wyróżniający się pomocnik Cracovii i Nationalek Pankowa. Także to jest na pewno bardzo fajny autograf, limitowany, także sobie go tutaj odkładam i no myślę, że on też pójdzie na sprzedaż, bo to jest naprawdę fajna karta dla fana Cracovii. Sprawdźmy, co będziemy mieli w kolejnej paczce. A w kolejnej paczce mamy Petera Terkildsena z Widzewa Łódź, Julien Celestin z Arki Gdynia, Filip Wójcik, obrońca Motoru Lublin, Damian Dąbrowski, jeden z dziewięćdziesięciu Zagłębie Lubin, Nationalek Leo Borges z Pogoni Szczecin i Architect of Play Tornike Gaprindaszwili z Arki Gdynia. Też bardzo ładna karta, naprawdę Sportzoo, uważam, zrobił w tym roku świetną robotę. Design kart jest naprawdę bajeczny. I jedziemy z kolejną paczką. Może teraz coś, kurczę, no żebyśmy się odbili trochę, żebyśmy naprawdę trafili coś, co chcemy zostawić. Czyli musi być to Lech. Sprawdźmy, jest Karol Struski, Raków, Rifet Kapić, Lechia Gdańsk. Kolejną kartą Michał Nalepa, Zagłębie Lubin. Ruben Vinagre, lewy obrońca, lewy wahadłowy Legii Warszawa. Kawałek puzelka i będzie jakiś limit. Afimico Pululu, dwa z dziesięciu. No to są karty, które też zbieram. Te Limitki do dziesięciu, bardzo fajna karta i Ajdin Hasic, Giants of League, ale ten Afimico Pululu, no naprawdę poprawia wartość tego boksa. Dla mnie te karty są dużo warte, mimo że wiem, że ludzie nie sprzedają je w takich wartościach, tak ja przywiązuję do nich uwagę, no bo jednak jest tylko dziesięć sztuk. To jest dwójka, ja jednak szukam tych jedynek, ale naprawdę super karta Pululu. Teraz sobie sprawdzimy kolejną paczuszkę i dalej nas wita Jagiellonia Białystok. Tym razem będzie to karta Jesusa Imaza, również legendy Jagiellonii Białystok. Jakub Czerwiński, Piast Gliwice, Mauro Perkowicz, Cracovia, Damian Hilbrycht, jeden z dziewięćdziesięciu, Nationalek, Musy, Dżuwary, o którym ostatnio głośno, bo wyszedł sobie do klubu, Giants of League, Ajdina Hasicia i oczywiście przekładka, tym razem jest to Simona. No dobrze, to lecimy dalej. No, mam nadzieję na kolejny wspaniały traf w stylu Pululu. Zobaczymy, co ta paczuszka z Hobby Boxa nam ciekawego pokaże. Oj, trochę trudniej się otwiera, ale mamy. I sprawdźmy, co tam świetnego jest. Jest Adrian Błąd. Jest Kacper Tobiasz, Legia Warszawa. I mamy do tego Jarka Kubickiego, Tofika Ismaela, który jest, jest w Lechu. No i zobaczmy, jest Joel Pereira na Nationalku. I zobaczymy, jaka karta specjalna. I jest to ravas. Ravas National Treasure z autografem trzydzieści sześć do pięćdziesięciu. Ładna flaga Słowacji. Naprawdę fajna karta. No, oceniam ten boksik. Okej, jest dobry ten Pululu, dużo tu ratuje, bo jest to dla mnie karta wartościowa. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam już na kolejne openingi. Na razie!